Witajcie na kanale Klockowy Ninja. Dzisiaj zrobimy recenzję polibaga z LEGO Ninjago. Dostajemy tam dwie minifigurki, Kola oraz wojownika z maską wilka. Mamy też konstrukcję zabawową, 49 elementów. Ja kupiłem to za 14 zł 99 groszy. No to co, otwórzmy sobie ten polibag. Natnijmy sobie o tutaj. I wysypmy sobie teraz, co my tu mamy. Jest instrukcja. No i co, ja biorę się za budowanie i zaraz zobaczymy, jak wygląda ta cała konstrukcja. Ja już zbudowałem i naprawdę fajny polibag, pomijając już figurki, które naprawdę wyglądają fantastycznie. Mamy ładne nadruki i na torsie, i na nóżkach. Też jest bardzo fajnie zrobiona wilcza maska, która skrywa głowę smoczego wojownika. Ma takie szare, długie pazury. A jeśli chodzi o minifigurkę Kola, no to ma taki wielki młot. Fajne nadruki też. A jak zdejmiemy włoski, no to ma taki uśmiechnięty grymas twarzy, a z drugiej strony wkurzony grymas. No i przejdźmy do konstrukcji. I z boku możemy wczepić właśnie tą konstrukcję do innych zestawów, tych większych. No i co, tutaj jest katana, którą mamy w dwóch sztukach, jedna jest zapasowa. No i umieśćmy sobie tutaj minifigurkę. O, i wystrzelmy ją sobie. O, no to tak się prezentuje ta funkcja zabawowa. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć.